Tutaj Gadki Szmatki, lata w teatrze.
Nasze lato w teatrze w Ponikwi jest o odpoczywaniu. Na zajęciach muzycznych i teatralnych szukamy sposobów na relaks.
Nie chodzi tylko o odpoczywanie, leniuchowanie na łóżku, nudzenie się, tylko odpoczywanie takie, że na przykład możesz sobie pobiegać, bo nuda to jest jakby taka, jakby nas zaczepiła i przez tą nudę jakbyśmy byli tacy chorzy, że nie możemy się ruszyć ani nic.
Nie, to jak się nudzisz, to nie masz co robić, a jak odpoczywasz, to robisz coś, co lubisz i to ci sprawia przyjemność, a jednocześnie nie musisz się aż tak zmęczyć.
Jedynie takie ostre upały to są takie trochę męczące, ale tak to nie mam jakiejś takiej rzeczy, która mnie męczy.
Długo na telefonie, to coś tam czuję, że jednak tego czasu za dużo przed ekranem spędzam i powinnam coś innego zrobić.
Kiedy na przykład muszę coś zrobić, ale jak już to zrobię, to mi dochodzi jeszcze więcej pracy w tym samym momencie. To wtedy nie mam czasu odpocząć i wtedy właśnie potrzebuję najbardziej.
Po ciężkim dniu w szkole muzycznej i w szkole zwykłej.
I to ja jestem ten, z którym trudniej odpoczywać.
Ale można siedzieć na krześle, zjeść sobie coś. Fajnie jest. Dzisiaj tosty robiliśmy. Tak, było bardzo smacznie. To był bardzo odpoczynek.
Przez jogę na przykład. Wtedy i ćwiczymy, i odpoczywamy. W góry na przykład wyjazd, bo niby to jest męczące, ale dla mózgu to jest dobre po prostu.
Dla mnie odpoczynek to na przykład rozciąganie się, ym, może takie chodzenie, spacery, to też y, odpoczynek.
O. Dla mnie odpoczynek to jest jazda konna na przykład.
Patrzeć na ryby i łapać ryby.
Moja mama, mój tata śpią po jakieś trzydzieści minut. Nie da się ich dobudzić i myślę, że wtedy odpoczywają, bo nazywają to pół godziny dla słoniny.
Dla mnie odpoczynek to jest na przykład zabawa z młodszym rodzeństwem, jeździć na rowerze, na rolkach, chodzić na boisko.
Odpoczywanie.
Mhm.
Dla mnie to jest czas spędzony chyba sama ze sobą, najlepiej w naturze i też często odpoczywam wbrew pozorom podczas aktywności fizycznej, bo chodzenie po górkach i takie rzeczy to też jest dla mnie odpoczywanie.
To chyba zależy, e, jakich mam ludzi wokół, jak życzliwych, z którymi współdzielę pasję, to spędzanie z nimi czasu i robienie czegoś twórczego, albo bycie po prostu obok nich. <laughs>